Po Sromowcach Niżnych i Szczawnicy dziś odwiedzamy okolice jeziora Czorsztyńskiego. Głównym celem na dziś są dwa zamki, górujące nad jeziorem Czorsztyńskim. Zaczynamy jednak od spaceru po koronie zapory wodnej w Niedzicy. Warto w tym miejscu przypomnieć ciekawą historię, którą można też usłyszeć od flisaków podczas spływu tratwami. Plany budowy zapory powstały już na początku XX wieku, tuż po katastrofalnej powodzi na Podhalu w 1934 roku. Jednak ze względu na II wojnę światową i liczne zmiany koncepcyjne, budowę rozpoczęto dopiero w 1975 roku. Jej budowa trwała długo, bo aż 22 lata, a to dlatego, że przez większość okresu budowy trwały protesty grup ekologów, którzy urządzali sobie blokady dróg dojazdowych do budowy zapory, rozkładali obozowiska i skłoty na terenie zalewowym, trwały regularne przepychanki i starcia z siłami policji. Zapora ostatecznie została oddana do użytku w 1997 roku, a więc na chwilę przed powodzią tysiąclecia. Ci, co ją przeżyli, zapewne pamiętają. Można tu mówić o wielkim szczęściu, bo jeśli przez tych ekologów i ich próby zatrzymania budowy zapora nie byłaby ukończona, to aż strach pomyśleć, do jakiego dramatu doszłoby na tych terenach w czasie tej wielkiej powodzi. Zapora uchroniła wówczas wiele miejscowości przed ogromnym dramatem, zwracając koszty swojej budowy z nawiązką. Pośród malowniczych pienińskich krajobrazów, wysoko ponad taflą wody jeziora Czorsztyńskiego, górują dwa zamki. Po jednej stronie jeziora, w granicach gminy Niedzica, przepięknie położona górska warownia z XIV wieku, czyli zamek Dunajec, który pomimo licznych wojen, pożarów i ogólnie burzliwych dziejów, których te stare mury były świadkami, wciąż cieszy oczy zwiedzających turystów. Zamek został wzniesiony w XIV wieku przez Kokosza Berzewiczego. Dość oryginalne imię i nazwisko, ale to dlatego, że pierwszy właściciel był Węgrem, a zamek ówcześnie leżał właśnie na terytorium tego kraju, tuż przy granicy z Polską, pełniąc rolę twierdzy granicznej. Na przestrzeni wieków twierdza przechodziła w ręce kolejnych rodów. Była wielokrotnie rozbudowywana i przebudowywana, stopniowo zmieniając charakter z obronnego na rezydencjonalny. Dziś zamek pełni rolę muzeum oraz punktu widokowego. Pełni także funkcje hotelowe, oferując wynajem pokoi i komnat.
Niedzicki zamek zasłynął również w świecie dzięki odnalezieniu tu tajnego schowka z dokumentem zapisanym pismem węzełkowym kipu, czyli pismem używanym w indiańskim Imperium Inków. Dzięki temu miejsce to rozpaliło wyobraźnię poszukiwaczy skarbów, bowiem znaleziony dokument miał podobno zawierać informację, gdzie ukryte jest tajemnicze złoto Inków. Turystom do zwiedzania udostępniona jest wozownia, spichlerz i sam zamek. W tej pierwszej znajduje się ekspozycja zabytkowych pojazdów konnych, pochodzących z początku XX wieku. Wnętrza zamku zostały natomiast przekształcone na cele muzealne. Komnaty są tu pełne zabytkowych mebli, zegarów, wypchanych zwierząt, dzieł sztuki, dokumentów historycznych oraz kolekcji broni. Do zwiedzania udostępnione są także zamkowe lochy, służące kiedyś między innymi za więzienie, które wystylizowano na salę tortur. Dodatkową atrakcją zamku są tarasy widokowe, z których rozciągają się piękne widoki na Czorsztyńskie Jezioro, zaporę wodną oraz okoliczne szczyty. Po sąsiedzku, po drugiej stronie zbiornika czorsztyńskiego, ale już w gminie Czorsztyn, wznoszą się średniowieczne ruiny drugiego zamku. I choć już nieco nadgryzione zębem czasu, wciąż czarują i sprawiają, że turyści przystają tutaj na nieco dłużej. Podróż między nimi można odbyć na pokładzie statku lub gondoli, które kursują z jednego brzegu na drugi. Przystań, skąd odpływają statki i gondole, jest oddalona od Niedzickiego zamku o kilka minut spacerkiem, więc nie sposób jej przegapić. Dziś niestety możemy podziwiać już tylko ruiny tej wspaniałej budowli, powstałej prawdopodobnie w XIV wieku, której fundatorem była księżna Kinga, ogłoszona świętą przez Jana Pawła II. Warto wspomnieć, że w tamtych czasach, kiedy Polska graniczyła z Węgrami, a granica przebiegała na rzece Dunajec, zamek w Niedzicy, który wcześniej zwiedziliśmy, był graniczną warownią Węgrów. Natomiast zamek w Czorsztynie był twierdzą Polaków, strzegąc granicy między Polską a Węgrami, pełniąc dodatkowo rolę komory celnej na granicy. Dzisiejsze ruiny wznoszą się 50 metrów nad taflą jeziora Czorsztyńskiego, ale kiedy jeszcze nie było tu zapory i utworzonego w jej wyniku jeziora, zamek górował nad doliną Dunajca na około 95 metrów wysokości.
Zwiedzanie zamku rozpoczyna się od dziedzińca otoczonego resztkami murów obwodowych, skąd poprzez sień baszty przechodzimy do pomieszczeń zamkowych. Tutaj możemy zobaczyć kilka reliktów archeologicznych. Można też zobaczyć pozostałości zamkowej kuchni czy piekarni. W jednej z sal możemy zobaczyć wystawę dotyczącą flisaków i łodzi, którymi przewożeni są turyści podczas spływów Dunajcem. Poprzez XVI-wieczną klatkę schodową przechodzimy do części zwanej Zamkiem Górnym. To tutaj znajduje się coś, czego nie ma sąsiad po drugiej stronie jeziora, a przynajmniej nie tak okazały. Chodzi o taras widokowy i rozpościerające się z niego widoki. Przepiękna panorama na jezioro Czorsztyńskie, Zaporę, Pieniny i Tatry. No i oczywiście widok na sąsiada z naprzeciwka. Z tarasu można zejść jeszcze do pomieszczeń piwniczych, które zostały częściowo zrekonstruowane. Urządzono tu ekspozycję muzealną. Zanim zakończy się zwiedzanie, istnieje możliwość samodzielnego wybicia pamiątkowej monety, co stanowi jedną z atrakcji dla zwiedzających, zwłaszcza tych najmłodszych, oferując wyjątkową pamiątkę z wizyty na zamku.
Bardziej w dół. 3 na 3 bijemy. Raz, dwa. Jeszcze raz, całej siły. Raz, dwa. Myślisz, że będzie, czy jeszcze? Tutaj. A ja nie zrobiłam sama. Raz, dwa. Ale uderzyliśmy. A już zobaczyłem to pomieszczenie, poczułeś? Dobra.
Zamki w Niedzicy i Czorsztynie to prawdziwe perły tego regionu, które łączą w sobie piękno przyrody i bogatą historię. Odwiedzając te miejsca, można przenieść się w czasie i poczuć atmosferę dawnych wieków, jednocześnie ciesząc się wspaniałymi widokami, jakie oferuje ta malownicza okolica. Bez względu na porę roku, region ten z jego zamkami, zaporą i jeziorem z pewnością dostarczy każdemu niezapomnianych wrażeń.